Tak?
Rzęsy.
A, ale to czekaj, zwykłe czy magnetyczne? Nie jest rewelacja, ale spokojnie po dwie dychy.
Słuchajcie, za ten karton średnimy, bo tu jest do tego maszynki, do tych brwi czy coś.
Cały
karton za 100 zł. No zobaczymy, może tam jest jakiś produkt, który kosztuje więcej, ale jak nie, to będziemy rozdawać tam w gratisach, więc tam to jest jeszcze do rozszyfrowania na miejscu.
Czas rozszyfrować kolejną paletę.
Powiem ci, że pierwszy raz tak żałuję palet.
Ja w życiu tak nie żałowałam, nawet ciuchów tak nie żałowałam.
Nigdy, nigdy.
Jest po prostu tutaj petardzioszka.
Paleta bomba.
Można się wkurzyć, to bez kitu można się wkurzyć, nie?
Te masażery są dość drogie. Po 90 zł policzymy, mamy sztuk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Dobra, dawajcie.
Tu mamy też masażer, ale on już jest z podczerwienią. One kosztują po 200 zł. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Po 90 zł. Słuchajcie, ciśnieniomierze też używane, ale myślę, że około 70 zł.
No. 7 dych? A, to jest dobra cena, 7 dych to jest fajna cena.
zł.
No to masz.
22 ciśnieniomierze.
O, złote nożyczki.
Ale fryzjersko one mogą być drogie.
No.
Jak złote? Nie.
No ile taki zestaw? 50 zł po
Policzmy to 1000 zł ten cały karton.
Dobra.
Dobra, no.
Paweł nie zamierza się rozdrabniać, kiedy ma prawie 18 tysięcy w portfelu.
Nie, no dziś jest około 20 sztuk, no to sztuka gdzieś jest, kosztuje 7 stów, no to tam 6 stów, no to...
600 weźmie.
Dobra, 600 zł, bo są nowe, dobra.
Został ostatni karton. Czy okaże się dla Pawła gwoździem programu, a dla innych gwoździem do trumny?
To są frezarki.
Frezarki do paznokci. To myślę, że 200 zł.
Idealnie, nie?
8 po dwie stówy to jest 1600, tak?
Mówiłem, daj mi na pierwszy live.
No kurczę.
To był ostatni przedmiot. Jak Paweł wyszedł na tym asortymencie?
Nie chcemy, Nie chcemy wiedzieć.
To ile wyszło?
27 188
Wow!
O Jezu.
Gratulacje.
Złoty gral. Dla mnie złoty taki gral.
Gratulacje.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Jest fajnie. Ciężko mi to było powiedzieć bardzo, ale...
Nagrywać
Gratulacje i skończmy to. Żałuję tej palety. Ta paleta była dla mnie stworzona, do mnie mówiła i naprawdę pierwszy raz się tak bardzo pomyliłam.
Każdy by chciał tą paletę, nie ma co się oszukiwać tak naprawdę. Każdy ma ból dupy, wychodzi stąd, tak to nie miało wyglądać.
Dobrymi chęciami to piekło jest wybrukowane. A tak to raj na ziemi zgotował sobie Paweł, odważnie kupując palety za 7210 zł.